Zastanawiasz się, jakie nogi wykorzystać do zrobienia samodzielnie stołu, biurka. Trochę Wam dzisiaj podpowiem. Za moimi plecami oferta firmy GTV Nogi Industria. Zacznijmy od tego przysłowiowego X-a, czyli tej wielkiej niewiadomej. Noga naprawdę masywna, która utrzyma spory ciężar. Taki styl industrialny, czyli to, co jest w tej chwili modne, wykonana naprawdę bardzo estetycznie, ładnie wykończone spawy, dodatkowo malowanie proszkowe, czyli jest trwała. No i mamy teraz nogę numer 1, nogę w kształcie litery X. Bardzo popularna, tylko musimy zwrócić uwagę, jeśli będziemy montowali to do stołu, żeby pamiętać o tym, że osoba będzie siedziała też po krótszej części naszego blatu, więc nie możemy zamontować tego maksymalnie przy krawędzi. Noga numer 1. Noga numer 2. Jeszcze masywniejsza od naszego Xa i tutaj naprawdę możemy porządny, gruby blat, a nawet jeśli będziemy chcieli dać kamień, to też ta noga utrzyma kamienny blat, który będziemy mieli. Tutaj nie musimy się już obawiać sposobu montażu. Możemy zamontować ją naprawdę blisko. Ta przestrzeń pozwoli nam wygodnie usiąść. Noga numer 3. Bardzo fajny kształt. Po wejściu do mieszkania i zamontowaniu takiej nogi na przykład na stole, od razu to mieszkanie nabierze swojego takiego charakteru. I tutaj też możemy zamontować ją w dowolny sposób, tylko będziemy mieli problem ze wsunięciem krzesła. Czyli do wyboru, do koloru. I ostatnia, już delikatniejsza, nie mamy tak ciężkiego blatu, więc mamy cieńsze wykończenie. Natomiast to wszystko po moim takim rzucie okiem, nazwijmy to, jest naprawdę wykończone estetycznie i nie musimy się obawiać. Wystarczy kupić dwie takie nogi, zamówić sobie blat lub też wykonać go samodzielnie, przykręcić i stół jest gotowy. Nic prostszego. Do każdego zestawu oczywiście, czekajcie, czekajcie, czekajcie. O, mam. Do każdego takiego zestawu dołączone są też filce, w zależności od tego, jak duży jest potrzebny, czyli tylko naklejamy, montujemy blat i możemy mieszkać w fajnym wnętrzu, które wykonaliśmy, co najważniejsze, samodzielnie. Ja zabiorę Was ze sobą na montaż, bo mam do wykonania biurko właśnie w takim stylu. Wykorzystam właśnie tą nogę i zobaczycie efekt końcowy. Biurko z wykończeniem industrialnym. Jedziecie? Chodźcie na montaż. Mówiłem Wam, że zabiorę Was na montaż, żeby pokazać Wam, jak wygląda noga Industria już z gotowym blatem, w gotowym pomieszczeniu, żeby nie było tak typowo warsztatowo. Właśnie mniej więcej tak będzie to wyglądało. To jest przygotowany blat lakierowany, fornirowany. Pamiętajcie, jak będziecie przykręcali nogi, warto położyć coś na podłodze. Ja mam akurat zabezpieczone kobyłki, żeby nie uszkodzić tego blatu. No i montaż jest naprawdę prosty. Ustawiamy sobie tą nogę tak, jak chcemy my lub też klient. Warto się też zapytać. Ja się wcześniej zapytałem. Nawiercamy otwory.
Idę poprosić kolegę. Stawiamy ten blat i zobaczycie, jak to będzie elegancko wyglądało. No i dobrze, zobaczcie. Fajny, fornirowany blat, gruby. Do tego te czarne nogi Industria. Fajnie to się wszystko wpisuje w cały klimat tego pomieszczenia, które jest tutaj, bo tu jest drewno, tu jest kolor czarny, więc jest to idealne. Jest klimat industrialny. I nogi też są industria, ale spójrzcie sobie też na inne rozwiązania. Ja mam nadzieję na nich robić. Mega fajna rzecz.